Witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Jest to radością, przywilejem, aby ponownie w, o tym czasie i na tym miejscu dzielić się Słowem Bożym, dzielić się tekstami Pisma Świętego. Jak wierzę, wszystkich dla nas tak bardzo potrzebne i tak bardzo budujące, dlatego że płyną one ze Słowa Bożego, z tych tekstów, które Bóg przygotował, aby one zostały zachowane, aby zostały nam dane, abyśmy z nich czerpali to, co najważniejsze: nadzieję, miłość, wiarę. Na początku, kiedy może tak oczekujemy, jaki będzie temat kazania, jakie będzie zagadnienie poruszane, na co dzisiaj chcielibyśmy wspólnie, czytając Słowo Boże, zwrócić uwagę, to chciałbym zapytać was i również samego siebie o wasze, nasze największe marzenie. Czy macie w swoim życiu marzenia? Czy macie w swoim życiu marzenie? Czy macie jeszcze takie chwile, kiedy usiądziecie i mam gorące marzenie, ale to jest marzenie, nie pragnienie, nie oczekiwanie. Nie to, że skoro ktoś inny to zrealizował, to ja chcę to samo zrealizować. Jeśli ktoś inny coś posiada, to ja też chcę to posiadać. Po prostu takie rzeczywiste, realne marzenie, które może gdzieś tam od dzieciństwa się pojawia, może w wieku średnim się pojawiło, a może zawsze myślałem, a gdy będę już na emeryturze, to zrealizuję to moje marzenie. Jakie jest twoje największe marzenie? Czy już je zrealizowałeś? Jesteś w trakcie? A może potrzebujesz takiego bodźca, inspiracji, aby to marzenie zrealizować w swoim życiu? Pewna młoda kobieta miała marzenie, bardzo takie przyziemne, byśmy powiedzieli, dla samej siebie. Miała gorące pragnienie, ponieważ bardzo lubiała pływać, aby z dalekiej, maleńkiej wysepki znajdującej się u brzegach Kalifornii przepłynąć do brzegu Kalifornii. No takie miała po prostu marzenie, tam się wychowała, zawsze gdzieś tą wysepkę widziała ze swojego domu, mówi, a gdyby kiedyś tak przepłynąć, tak wpław, jak to się mówi, z tej wysepki do brzegu. I ćwiczyła, trenowała, znalazła osoby, które w tym ją wspierały i pewnego dnia, a było to w lipcu, weszła do wody u brzegu tej wysepki i rozpoczęła płynąć w kierunku brzegu Kalifornii, prawie w kierunku swojego domu. Towarzyszyły jej łodzie, które były wokół niej. Łodzie jej była i ratunkowa, i trener, który ją przygotowywał, i rodzina, najbliższe osoby, przyjaciele były w tych łodziach, byli w tych łodziach.
I ona płynęła. W pewnym momencie pojawiły się tam troszeczkę trudności, że gdzieś tam rekiny się pojawiły, ale osoby, które tam były, zatroszczyły się o to, żeby te rekiny przegnać. Ale za chwilkę pojawiła się druga trudność. Pojawiła się bardzo gęsta mgła. I w tej mgle ona płynęła. Płynęła, płynęła wytrwale. W pewnym momencie coraz trudniej jej się płynęło, ale zachęcona przez rodziców, przez trenera, przyjaciół, płynęła wytrwale, chociaż nic nie widziała. Ale w pewnym momencie, gdy miała tylko pół mili morskiej do brzegu, a więc gdzieś około osiemset pięćdziesiąt do dziewięciuset metrów do brzegu, powiedziała: dalej już nie płynę, nie dam rady, nie mam siły. Zachęcenia ze strony rodziców, trenera, przyjaciół: dasz radę, jesteś przygotowana, jesteś młoda, już tak bliziutko, już słyszysz na pewno, jak fala uderza o brzeg. Ona powiedziała: zabierzcie mnie natychmiast do łodzi, albo ja utonę. Ja naprawdę już nie mam siły. Na takie wołanie została ona zabrana do łodzi i łodzią dopłynęła do brzegu. Z tej mgły na brzeg się wyłoniła, a tam była prasa, radio, telewizja. Wszyscy chcieli nagłośnić to marzenie, które ona miała. A zaskoczenie było, jak ona nie dopłynęła o własnych siłach, tylko łodzią. Wyszła na brzeg, była otulona kocem. Oczywiście wywiadów już od razu chcieli mieć redaktorzy, z jakiego powodu, co się stało, że w taki sposób przybyła do tego brzegu. A ona powiedziała tak: nie chcę się usprawiedliwiać. Naprawdę nie chcę się usprawiedliwiać, ale proszę mnie zrozumieć, gdybym widziała brzeg, to na pewno bym dopłynęła. Gdyby widziała cel, do którego zmierza, to by dopłynęła, ale ten cel był spowity mgłą. Jaki jest twój cel? Jaki jest nasz cel? Czy mgła może go nie spowiła? Dnia, życie dnia codziennego, trudy, wyzwania, problemy, sytuacje, w których nigdy nie myślałem, że się znajdę i nagle jak ta mgła osiadły wokół mnie i gdzie jest ten cel? Gdzie jest to Królestwo Boże? Gdzie jest ten czas? Gdzie jest to marzenie, aby spotkać się z Jezusem Chrystusem? Aby być już Jego w Królestwie? Czy może tak samo możemy powiedzieć: Panie Boże, nie chcę się usprawiedliwiać, ale gdybym widział ten cel, to na pewno wytrwałbym do końca? Jak można być zwycięzcą, gdy może czasami mgła jest wokół mnie? Jak można być tym, który osiągnie cel zamierzony, cel, wielkie swoje marzenie? Pierwszy list Jana, piąty rozdział i wiersz czwarty. Pierwszy list Jana, piąty rozdział i wiersz czwarty. Nie będzie tych dużo tekstów.
Ale myślę, bardzo będą to teksty odpowiadające na to pytanie, moje największe marzenie i jak je osiągnąć, pomimo czasami trudności, które pojawiają się wokół nas. Apostoł Jan napisał tak. Pierwszy list Jana, piąty rozdział, wiersz czwarty. Bo wszystko, co się narodziło z Boga, zwycięża świat, a zwycięstwo, które zwyciężyło świat, to wiara nasza. Ja muszę wierzyć. Ja muszę mieć ciągłą, nieustanną wiarę, aby osiągnąć cel swojej podróży, aby osiągnąć i dopiąć do swojego marzenia. Na, bo wszystko, co się narodziło z Boga, zwycięża świat. Ktoś może powiedzieć tak, no teraz z tego tekstu wynika, że najważniejszą rzeczą jest to, aby się narodzić z Boga. Ale drogi bracie, na innym kazaniem usłyszę, że najważniejszą rzeczą jest aby. A za dwa tygodnie, za trzy ktoś będzie i powie, że najważniejszą rzeczą jest, bo taka jest treść, taka jest myśl. W tym momencie przekaz Słowa Bożego jest ważny, aby pobudzić te osoby, które są na tej sali, nas wszystkich, aby nastąpiło pobudzenie myśli, żeby się narodzić z Boga. Bo jeśli moje życie będzie narodzone z Boga, to ono zwycięży świat. Zwycięży przeciwności, trudności, problemy. Przezwycięży tą mgłę, która może przyszła i celu nie widać. Jest gdzieś w oddali, słychać może już uderzenia wody o brzeg, że już jest to tak blisko, tak blisko. Ale Panie Boże, kiedy? Narodzenie się z Boga zwycięża świat. A to zwycięstwo, które daje nam, to jest wiara nasza. Jaka jest moja wiara? Jak ona brzmi? Jak ona się toczy? Jak ona ma miejsce w codziennym naszym życiu? To jest tą myślą, którą chciałbym, abyśmy pozostali. Abyśmy mieli tą świadomość, że ja mogę być naprawdę zwycięzcą, a ile radości zwycięstwa może być w sercu człowieka, to może widzieliśmy, obserwując wydarzenia sportowe, które miały miejsce w tym roku. Może nie wszyscy są fanami sportowymi, może nie wszyscy są zainteresowani, ale może gdzieś tam wiadomości, jakieś migawki czasami internetowe, jak to się mówi, zajawki mówiły o Mistrzostwach Europy, które odbywały się w Polsce, na Ukrainie. Byliśmy też gospodarzami trzech meczy, które się odbywały, też mogliśmy pewne rzeczy poczuć, jak to wyglądało. A olimpiada, tak, wielkie zwycięstwa, wielkie osiągnięcia, które miały tam miejsce, a szczególnie dla Polaków olimpiada paraolimpijska. A my mogliśmy poczuć, jak ci ludzie czuli się naprawdę zwycięzcami. Czy nie chciałbyś być takim zwycięzcą w sensie duchowym, w sensie twojej wiary, w sensie twojego marzenia, życia z Bogiem?
Czyż patrząc na tych ludzi, na ich radość z osiągnięcia tutaj na ziemi pewnych sukcesów, czyż nie warto byłoby mieć ten jeden najważniejszy sukces? Żyć z Jezusem Chrystusem? I niezależnie od tego, jakie moje życie by mogło wyglądać, jak ważne jest, aby zawsze ono było z Chrystusem. Drugi list do Tymoteusza. Ten tekst, który był czytany. Drugi rozdział i wiersz dwunasty i trzynasty. Drugi list apostoła Pawła do Tymoteusza, drugi rozdział, a wiersz dwunasty i trzynasty mówi tak. Jeśli z Nim wytrwamy, z Nim też królować będziemy. Jeśli z Nim wytrwam, to będę zwycięzcą. W Chrystusie zawsze będę zwycięzcą, jeśli wytrwam. Jeśli Go zaprzemy i On się zaprze. I jeśli my nie dochowujemy wiary, On pozostaje wierny, albowiem samego siebie zaprzeć się nie może. Bóg pozostaje wierny. On jest wciąż taki sam. My możemy się zmieniać. My możemy mieć różne okresy życia duchowego, fizycznego w naszym życiu. Ale Bóg się nie zmienia. Bóg jest wciąż taki sam. On dochowa wiary. Czasami wydawałoby się tak, że jeśli ja przestanę wierzyć na przykład w ważność i zasadność dnia, który jest pamiątką stworzenia i odkupienia, to jest soboty, jeśli ja przestanę w to wierzyć, powiem, no to nie jest aż takie istotne, to ten dzień straci na znaczeniu. Czy jest to prawdą? Absolutnie nie. Niezależnie od tego, od mojej wiary, jak ja dochowuję, to ta rzecz jest cały czas aktualna. A drugi przykład. Wiara w powtórne przyjście Chrystusa. W realne, rzeczywiste, powszechne, które nastąpi wkrótce. I z jakichś tam względów przestanę w to wierzyć. To już nie jest takie mocne, jak było kiedyś w przeszłości. Może nie wiadomo, kiedy to nastąpi, czy naprawdę to będzie. I przestanę w to wierzyć. To co, Pan Jezus nie przyjdzie? Moja niewiara spowoduje, że Pan Jezus nie dochowa swojej wiary? Nie. On pozostaje wierny, ponieważ samego siebie zaprzeć się nie może. Bóg jest wciąż taki sam. On się nie zmienia. On ma wciąż taki sam stosunek do grzechu i do grzesznika. A pamiętamy, jaki to jest? Nienawidzi grzechu, ale miłuje grzesznika. Miłuje nas. Jakimikolwiek byśmy nie byli, ale grzech będzie potępiał, będzie piętnował, będzie powodował tak, abyśmy z niego zrezygnowali, abyśmy się go nie trzymali aż do końca. Bo przychodzący Pan Jezus przychodzi dokonać rozliczenia z grzechem. A skoro trzymasz się grzechu, to dlatego również będziesz z tego powodu rozliczony.
List do Rzymian, ósmy rozdział, wiersz trzydziesty siódmy. To był tekst dzisiejszej pobudki porannej i to był tekst również, który bardzo dobitnie siostra Ellen White w tych pobudkach, które mamy przygotowane, na każdy dzień podkreślała. List do Rzymian, ósmy rozdział, wiersz trzydziesty siódmy. Ale w tym wszystkim zwyciężamy przez tego, który nas umiłował. Nie dzięki sobie, nie dzięki własnej sile. Jeśli mogę być zwycięzcą, jeśli mogę dochować wiary, to dzięki komu? Dzięki Jezusowi. Każdego dnia, Panie Boże, abym dzisiaj był zwycięzcą. Panie Boże, abym dzisiaj dochował wiary. Ty tak miłujesz mnie bardzo. Pozwól mi w dzisiejszym dniu skorzystać z Twojej miłości i być Tobie wierny. Dlatego, żeby zasady Królestwa Bożego, które są niezmienne, aby były wyżywane w moim życiu każdego dnia. Pomimo trudności, problemów, pomimo wyzwań, które mam każdego dnia. List do Efezjan, piąty rozdział. Kiedy otwieramy list do Efezjan, piąty rozdział, to możemy się o tym przekonać. List do Efezjan, piąty rozdział, a wiersze od czwartego do szesnastego będę czytał. Wszystko bowiem, co się ujawnia, jest światłem, dlatego powiedziano: obudź się, który śpisz, i powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. Baczcie więc pilnie, jak macie postępować, nie jako niemądrzy, lecz jako mądrzy, wykorzystując czas, gdyż dni są złe. Czy ja mam kogoś przekonywać, że dni są złe? Czy o tym musimy się wzmacniać i przekonywać, słuchajcie bracia, dni są takie trudne, złe, takie naprawdę pobudzające do wiary i miłości do Boga? Czy może raczej te słowa, obudź się, który śpisz, w uśpieniu. W uśpieniu, w jakimś tam dobrym samozadowoleniu, w jakimś tam ani lepiej, ani gorzej, byle do przodu, tak? Obudź się, który śpisz. A do niektórych jest powiedziane powstań z martwych, bo nawet nie jesteś w stanie snu, ale jesteś w stanie śmierci, ale z tej śmierci można zmartwychwstać. Taką moc, taką siłę ma Chrystus. To nie tylko jest kwestia fizycznego zmartwychwzbudzenia, a będziemy jeszcze o tym czytać, ale i duchowego. Dlatego bacz się, aby wykorzystując czas, postępować jako człowiek mądry i obudzić się, aby nie spać w uśpieniu, a jeśli potrzebuje, nawet zmartwychwstać. Nawet dokonać tak mocnej duchowej przemiany, aby moje życie to było życiem zmartwychwstania, aby moje zwycięstwo to by było zwycięstwo Dzięki Jezusowi. Może to jest największe marzenie. Może to jest właśnie twoje największe marzenie. Bo ja też powiem o moim największym marzeniu. A są one dwa. Takie fizyczne, tutaj ziemskie i takie duchowe. Takie naprawdę, które każdego dnia proszę Boga, aby było moim udziałem. Ale wykorzystują czas, gdyż dni są złe. O tych dniach, które są złe, możemy się o tym przekonać. Ostatnio czytałem takie zdanie. Co jest pierwszą ofiarą wojny? Gdziekolwiek wybuchłaby wojna, konflikt, powiedzmy, czy to zbrojny, czy to społeczny, czy to może rodzinny, małżeński, zborowy, gdziekolwiek wybuchłby konflikt, pojawił się konflikt, bo wybuch to często jest taki drastyczny sposób. Czasami to są drobne rzeczy, ale jest to konflikt. To pierwszą ofiarą takiego konfliktu, wojny, to wiecie co jest, kochani? To jest prawda. To jest prawda, bo każdy ma swoją prawdę i swoją rację. I prawda jest ofiarą, bo ktoś przedstawia i mówi, to jest tak, ktoś inny mówi, to jest tak. A jak było w rzeczywistości? Może trzeba spotkać się gdzieś po środku? Trzeba ustąpić czasami trzydzieści procent, czasami dziesięć procent, czasami pięć procent, a czasami mojej racji jest tylko jeden procent. Ale jakże ważne jest, abyśmy wykorzystywali czas i ten, żeby czas mądrze był wykorzystany na to, aby zajaśniał w moim życiu Jezus. Aby zajaśniał Jezus Chrystus, abym się obudził i powstał z martwych. Są to znane teksty, znane zagadnienia. Może kolejny raz przypominam, ale na zasadzie tego, co Piotr pisał. Drugi list Piotra, pierwszy rozdział i wiersz dwunasty. Drugi list Piotra, pierwszy rozdział i wiersz dwunasty. Dlatego, drugi list Piotra jeden dwanaście. Dlatego zamierzam zawsze przypominać te sprawy, chociaż o nich wiecie i utwierdzeni jesteście w prawdzie, którą macie. Wiecie, znacie, utwierdzeni, zachęceni. Czasami tej zachęty otrzymuję tutaj od was. Czasami tej zachęty i pomocy otrzymuję od zboru. Ja, moja rodzina i za to bardzo, bardzo dziękujemy. Ale tak to jest powiedziane, jak mówi nam Słowo Boże, że powinniśmy sobie to wzajemnie przypominać. Dzisiaj miałem po prostu w lekcji takie pytanie do młodzieży, gdzie prowadziłem, czy dobrze jest po prostu przypominać, tak? Czy dobrze jest przypominać, na przykład jak apostoł Paweł napisał jeden list, a później pisze im drugi list, bo musiał mi coś przypomnieć. I moje było takie pytanie, no dzisiaj powiem kazanie, czy dobrze jest, bym to samo kazanie powiedział gdzieś na początku roku, bo tak dopiero będę mógł tutaj usługiwać. Czy jest dobrze, by mówić to samo kazanie dwa razy? Usłyszałem odpowiedź, bracie, to zależy od tego, jakie będzie to kazanie.
Czy warto zapamiętania, powtórzenia, czy nie? Ale niezależnie od tego, jakie jest moje kazanie, to Słowo Boże jest wciąż takie samo. Umacnianie, utwierdzanie, wzajemne budowanie się. Wzajemne zachęcanie do tego, aby wytrwać przy Bogu, przy Jezusie. I chciałbym zakończyć tekstem z pierwszego listu do Koryntian. Pierwszy list do Koryntian, piętnasty rozdział. Cały ten rozdział jest szczególnym rozdziałem, ponieważ mówi o zmartwychwstaniu. Najpierw mówi na temat zmartwychwstania Jezusa Chrystusa i o to, że to zmartwychwstanie jest z pewnością podstawą zmartwychwstania w przyszłości. I bardzo dużo mówiąc na ten temat, apostoł Paweł kończy słowami wiersza pięćdziesiątego ósmego. A tak, bracia moi mili, siostry, młodzieży, dzieci, przyjaciele, bądźcie stali, niewzruszeni, zawsze pełni zapału do pracy dla Pana, wiedząc, że trud wasz nie jest daremny w Panu. Są to słowa na końcu szczególnego rozdziału, rozdziału, który chciałby nam powiedzieć, życie przemija. Życie przemija, lat przybywa. Co tak naprawdę liczy się w twoim życiu? Bo to, że życie przemija, każdy jest tego świadomy. Każdy często rano, patrząc w lustro, mówi, no chyba się zmienia, chociaż drugi człowiek, gdy nas spotyka, mówi, Tomku, ty się nic nie zmieniasz, jesteś wciąż taki sam. Ty się nic nie starzejesz. A człowiek widzi, jak pewne rzeczy się pojawiają, które kiedyś nie było, a teraz ich jest może coraz więcej albo mniej. Ale to jest ta świadomość. I apostoł Paweł, pisząc ten szczególny rozdział, życie przemija, czas przemija. Jak czasami nie wiemy, jak to zaobserwować, to patrzmy na nasze dzieci, na młodzież, która tutaj jest. Kiedy w dwutysięcznym roku miałem przywilej, aby być tutaj w tym zborze, rozpocząć służbę też w diecezji, to pamięta się niektóre dzieci, które się w tym czasie co? Narodziły. A dzisiaj to już nie dzieci, tutaj jak to się mówi, młodsza młodzież. A więc naprawdę chociaż po tym możemy widzieć, jak czas przemija. I co z tym zrobić? Jak się o to zatroszczyć? Jak się o to martwić albo nie? Paweł ma rozwiązanie. Bądźcie stali, niewzruszeni, pełni zapału pracy dla Pana, ponieważ trud w Panu nigdy nie jest daremny. To, co zainwestuję w Bogu, zawsze przynosi mi korzyść, zawsze przyniesie mi zysk. Niezależnie od tego, jak tam w świecie są te rankingi. Tutaj nie ma na to żadnego wpływu. Czy dolar idzie w górę, euro w górę, czy idą obligacje, kryzys. Nie ma to żadnego znaczenia. Inwestycja w Boga zawsze się zwróci. A marzenie? Marzenie trzeba mieć. Marzeniem trzeba żyć. O marzenie trzeba się troszczyć. O marzenie trzeba zabiegać. Jakie jest twoje największe marzenie?
Moje największe marzenie, w sensie takim powiedział ludzkim, jeśli mogę powiedzieć, takim Tomasza Kosowskiego, to jest to, że chciałbym się przejechać motorówką. Taką prawdziwą motorówką, ale nie taką, co ma z tyłu tutaj, wiecie, jakiś tam silniczek, tylko taki, który jest, no nie chcę mówić, że duża, ale żeby miał chociaż to koło sterownicze, że jak widziałem, że był tutaj jest taka, nie wiem jak to nazwać, wajcha, że się dodaje i poczuć, jak jedzie się. No i tak myślę, że może, może kiedyś to zrealizuję. To jest takie marzenie naprawdę, już tak myślałem, czy tutaj na Harzyk, nie Harzykowy, Harzykowy to jest Chojnic, to jest podobne, Krze, Kiekrz. Czy tam by można było to już większe jezioro wypożyczyć? I czy ktoś by mi pozwolił bez tego, że nie mam patentu, dosłownie minutę, chwycić koło, dodać tego gazu, popłynąć do przodu, jak to poczuć siłę, moc tej motorówki. Ale człowiek ma marzenia. Kiedy zrealizuje, zobaczymy. A duchowe? Duchowe to chciałbym, aby zrealizowały się słowa pieśni. Kiedy byłem w Legnicy, to działał tam taki zespół, nazywał się Kanaan. Był młody brat, który miałem przywilej przygotować do chrztu i on bardzo dużo pieśni układał. Bardzo dużo pieśni układał. W zasadzie pieśni, które były na tej kasecie, która była wtedy wydana, to były wszystkie przez niego ułożone. Ale jedna szczególna pieśń i słowa tej pieśni, no bardzo, ale to bardzo często pojawiają się w moim życiu. Bardzo często. A jedna zwrotek mówi tak. Gdy wszystko dokoła mnie w gruzy zamienia się, gdy ja próbuję jeszcze odnaleźć życia sens, gdy pustka wyciska łzy, a strach nie pozwala spać, wtedy na pomoc wzywam moje największe marzenie. I refren mówi: marzę, pragnę, aby być, być z Jezusem. Moje największe marzenie, aby być z Jezusem. Żyć z Nim każdego dnia i być z Nim w Królestwie Bożym. Moim życzeniem jest również, aby waszym największym marzeniem, wspólnym naszym marzeniem było, aby być z Jezusem Chrystusem tutaj, teraz, w tej chwili i w przyszłości, aby to było zawsze dla chwały naszego Pana i Zbawcy. Amen.